Cześć, siemanko, z tej strony Pokebeex i prawdziwa bomba dzisiaj na kanale. Mianowicie otworzymy sobie tego booster boxa, którego widzicie teraz na ekranie. trzydzieści sześć boosterków z najnowszego dodatku Twilight Masquerade, także czeka nas sporo otwierania, więc nie będę dzisiaj niepotrzebnie przedłużał, bo już nie mogę się doczekać. Także słuchajcie, jedziemy z tym boxem. I dojechaliśmy, tak wygląda ten booster box w moich rękach. Ci, co mieli styczność z booster boxem, wiedzą, że jest to dosyć małe pudełko, natomiast skrywa ogromną liczbę boosterków. Pstrykamy palcami, żeby przyspieszyć to otwieranie. Niepotrzebnie nie będziemy przedłużać tego odcinka, tak będzie łatwiej otwierać te boosterki, bo zawsze jednak otwieranie takiej liczby boosterków, trzydziestu sześciu, trochę trwa. Ja chciałbym podziękować partnerowi, e, kanału, sklepowi poketrader za ten właśnie booster boxik. Zajrzyjcie do nich na stronę, na pewno znajdziecie coś dla siebie, na przykład właśnie takie booster boxy lub inne, e, produkty ze świata Pokemon T C G, może z najnowszego setu właśnie Twilight Masquerade, ale są też inne dodatki, także serdecznie polecam. A my już nie przedłużając zabieramy się za pierwszy boosterek. Zobaczymy, czy pierwszy będzie już szczęśliwy, czy może jednak pierwszy będzie pusty. Słuchajcie, e, jeżeli chodzi o booster boxa, mamy trzydzieści sześć boosterków, wiadomo, że nie w każdym będzie drop, a tutaj już ostatnie karty i pierwszy boosterek jest pusty. Mniej więcej na taki booster box wypada około trzynastu, szesnastu zawsze, e, dropów, także powiedzmy mniej więcej połowa tego booster boxa to dropy, reszta to po prostu karty setowe, ale jeżeli ktoś chce uzupełnić sobie cały dodatek, wszystkie karty setu, to nie pogardzi żadną kartą i tak właściwie najłatwiej jest uzupełnić taki set. Natomiast tutaj już drugi boosterek, zbliżamy się do jego końca i mamy Glimmorę, Poliwrath, Snorlax na reversie i mamy pierwszy drop i chciałem tą kartę. Poltergeist to jest chyba z tym chłopcem, bardzo fajnie, bardzo ładna illustration rare'ka. Uwielbiam illustration rare'ki, chciałbym je mieć, e, wszystkie, nawet powymieniał wam, powymieniałbym się, e, wam powiem, za jakieś inne karty chętnie, e, żeby tylko mieć te illustration rare'ki, nawet nie te najdroższe, te zwykłe. Bardzo mi się podobają, także cieszy taki drop już w drugim boosterku, a my lecimy z następnym, który jest trochę oporny. E, trochę będę to wszystko przyspieszał, będziemy tak dosyć szybko lecieć dzisiaj przez ten odcinek, bo on i tak będzie dosyć długo trwał. Od razu mówię, że na koniec nie pokażę dropów, żeby nie było tak, że ktoś sobie przewinie odcinek i, e, zobaczy, co udało mi się wyciągnąć. Jeżeli ktoś jest ciekawy, musi obejrzeć cały odcinek. A tutaj już trzeci boosterek i mamy pusto. Mamy pusto niestety. Także lecimy z kolejnym. Szybko, szybko. Głodni dropów. Sporo kodzików dzisiaj dla Was. Także kto pierwszy, ten lepszy. Na pewno zgarnie dosyć sporo fajnych kodów.
Dajcie w ogóle znać, czy wy te kody wykorzystujecie, bo ja wam powiem, że najpierw je gromadziłem, a teraz je od razu utylizuję, a tutaj się nic nie trafia. Mamy Okidogi, czyli kartę, którą już trafiłem, bo sporo już tych produktów z Twilight Masquerade otworzyłem, na przykład E T B, z którego bardzo fajnie mi posypało. Otworzyłem też trójpaki i inne blistry. Tam już było troszkę gorzej, natomiast zauważyłem, że ten dodatek w ogóle dobrze nie dropi. Mam nadzieję, że to tylko moje odczucia i się będę mylił, ale przypomina mi to trochę set sto pięćdziesiąt jeden, a tutaj sprawdzimy, czy jest drop. Nie ma dropu, czyli kolejny boosterek pusty. No, na razie mamy tylko jeden drop.
What?
Także, gdzie te dropy wszystkie się pochowały? E, zrobimy sobie w ogóle później porównanie, która strona dropiła lepiej, czy prawa, czy lewa. Jak widzicie, są dwa stojaki Pokebexa. W lewym już mamy e, pierwszy drop. Teraz pora na prawą stronę. I czy tutaj coś wypadnie? Mamy Litwick i Iron Leaves. Tą kartę już też trafiłem, czyli na razie dalej jeden drop. E, jeżeli chodzi o booster boxa dalej, no to mówię, fajnie jest jednak kiedyś otworzyć takie pudełko takiego boksika, żeby zobaczyć, jak to jest otworzyć tak dużo boosterków. Natomiast szczerze, jeżeli ktoś zastanawia się, co otworzyć na pierwszy raz, od czego zacząć, to polecałbym i tak E T B. To jest takie, mi się wydaje, must have każdego e, poke kolekcjonera. Natomiast tu mamy Ogerpona, którego nie trafiłem jeszcze w tą holo. Także fajnie, fajnie, że się tutaj trafiła ta karta. Z tego, co słyszałem, to właśnie w tym dodatku bardzo poszukiwana jest karta Ogerpona właśnie w tej masce zielonej. Tak samo jak Dragapult. To są dosyć grywalne karty. Ja nie gram, także nie będę więcej wypowiadał się na ten temat. Po prostu tak słyszałem. Dla mnie to nie ma jakiegoś większego znaczenia. Wolałbym trafić jakąś Illustration Rare'kę, ale trafiamy Greninja w E X-ie. Nie wiem, czy to jest grywalna karta, natomiast na pewno wszyscy polują na tą Secret Illustration Rare'kę, Special Illustration Rare'kę właśnie z Greninją. Bardzo ładna karta. Tutaj oczywiście standardowo musiałem podejrzeć, bo pomyliłem strony i dorzuciłem do prawej, a tak naprawdę prawa do tej pory nie wydropiła nic. Także prawa strona, bierz się do roboty. Co z tymi boosterkami? Zepsuły się po prawej stronie? Mam nadzieję, że nie i że tutaj coś wypadnie. Jeżeli chodzi natomiast o to, czego ja bym chciał od tego booster boxa, to na pewno tego Growlithe'a. Nie pogniewałbym się Perrin, która jest częścią właśnie większego obrazka, do którego należy też ten aloliański, hisuański, przepraszam, Growlithe. A tutaj trafiamy drop, <laughs> słuchajcie, ale drop, który już trafiłem.
What?
Mamy Blood Moon Ursalunę.
E X-a, ale no przynajmniej ta prawa strona się rozbujała. E, trudno powtóreczka, ale to zawsze jednak e, drop. Wracając jeszcze do tego, co chciałbym wyciągnąć z tych boosterków, to na pewno tego Infernape'a, którego mam japońską kartę, też Illustration Rare'ka. Oprócz tego, tego Pinsira, też bardzo podoba mi się ta karta. E, natomiast ja nie poluję na przykład na trenerów, poza tą właśnie e, Perrin, bo chodzi mi tu o to, żeby pasowała mi do reszty obrazka, a tutaj trafiamy Infernape'a, natomiast nie tego, którego bym chciał, ale tego też nie miałem w holo, mimo tego, że otworzyłem dosyć sporo tych boosterków, to akurat e, tego holo nie trafiłem, także będzie do kolekcji. Zobaczcie, jakie pogniecione te kodziki, dobrze, że karty są całe, tak jak patrzę, nie są pogniecione. E, także możemy lecieć z kolejnym boosterkiem i słuchajcie, ile mamy? Trzy dropy, tak? No, troszkę mało, troszkę mało, powiem wam, spodziewałem się więcej, ale mamy, dobra, Fionę. Słuchajcie, ta karta też mi się bardzo podoba. I kolejna to jest Illustration Rare'ka. Też chciałem tą kartę, może nie aż tak bardzo, gdzieś tam była <laughs> powiedzmy w drugiej czy trzeciej kolejności, natomiast bardzo ładna jest ta karta. W ogóle te karty, które są niebieskie, jakoś tak bardzo ładnie wyglądają, one się tak dużo lepiej mienią. Tak samo zielone zresztą, ale no te coś w sobie mają taką głębię jakby. Także fajnie, że się ta karta trafiła. Tam jeszcze jest Kilowatrel, taki ptaszek, ja nie wiem, czy ja dobrze mówię, czy to jest akurat ten ptak, natomiast on też jest tam w wodzie, nurkuje i też bardzo ładna karta, bardzo fajnie wygląda. Zobaczymy, myślę, że się tutaj już nie trafi. Nie wiem, czy już nie wyczerpałem szczęścia, czy nie wyczerpałem limitu na te Illustration Rare'ki tutaj w tym booster boxie, mam nadzieję, że nie. A tutaj trafiamy Ogóra w filiżance herbaty, czyli niestety pusto. Słuchajcie, jest bardzo duży szał na tą maskę właśnie, na tego Ogerpona zielonego, natomiast ja wam powiem, że chętnie uzbierałbym właśnie wszystkie te maski. Fajnie by było mieć cały komplet tych masek, na pewno fajnie w albumie by wyglądały. Nie wiem jeszcze jak cenowo, ale one chyba nie są nawet za drogie. Są oczywiście też Special Illustration Rare'ki i one wtedy są troszkę droższe. Tutaj nic się nie trafia, mamy znowu tego jelenia z garnkiem na głowie, czy łosia. E, także lecimy z następnym boosterkiem. E, ja te maski chętnie bym e, uzbierał wszystkie. E, właśnie te E X-y, te zwykłe i te E X-y e, full arcie. Natomiast e, później może te Special Illustration Rare'ki, jeżeli e, one miałyby jakieś tam sensowne ceny. E, ale to zobaczymy, może coś tutaj wypadnie, bo jak na razie kolejny boosterek pusty. Może tutaj jakieś maski nam dzisiaj wpadną, wcale bym się nie obraził na to. Na pewno z takich dropów jeszcze, które chciałbym, no to Eevee. Nikt by na pewno nie pogardził Eevee, tą ładną Illustration Rare'ką, to też jest dosyć pożądana karta. Niektórzy rzucają się na tych trenerów, na te trenerki, na Karin i właśnie Perrin. Mi bardziej chodzi o Perrin. O, tu mamy wszystkie maski i mamy Ace Peka kolejnego. Tego na pewno nie miałem jeszcze w swojej kolekcji. I tutaj nic, znowu ten Oguras.
Matko, ile tego jest. E, no a Ace Pack, fajny, fajny kolorek. Ja co prawda nie gram, ale też postanowiłem, że te Ace Packi wszystkie uzbieram, e, bo też będzie fajnie wyglądała kolekcja, chociaż te dziewięć slotów na karty w albumie zapełnione takimi różowymi kartami. Na pewno fajnie będzie się to prezentować. Otwieramy kolejny boosterek, a Wy możecie w tym czasie dać znać, jakie karty Wy już uzbieraliście. Sekcja komentarzy jest wasza, dajcie znać, jakie karty chcielibyście, żeby Wam się trafiły. Ja chciałem na przykład tego Leafeona na reversie, bo miałem non-holo, a ten reverse bardzo ładny, lubię Leafeona. I znowu mamy jelenia z garnkiem na głowie. Dobra, lecimy z kolejnym boosterkiem, z Siniszczą na e, grafice. E, ja Wam powiem, że na pewno chciałbym jeszcze e, tą rybkę. Tą rybkę, która się nazywa Tatsugiri, to też jest Illustration Rare'ka, bardzo ładna, zresztą bardzo kolorowa. E, wcale bym się nie obraził, gdyby tutaj na przykład w tym boosterku właśnie teraz wypadła, natomiast trafia się Chandelure, czyli tutaj niestety też nic. Trochę mnie martwi <laughs> ten booster box, troszkę jestem rozczarowany. Myślałem, że troszkę lepiej będzie e, dropił, no, ale jeszcze nie dojechaliśmy chyba nawet do połowy, także nie ma co płakać, nie ma co dramatyzować. Może tutaj w tym boosterku. Z takich kart jeszcze, które chciałbym trafić, może ten Applin, e, też ładna karta, mam japońską i mogłaby się trafić właśnie angielska, ale trafiamy Heatrana, może nie jest on za bardzo spektakularny, też dosyć częsta karta, taka jak Zapdos, a w ogóle Zapdos się jeszcze nie trafił, bardzo dziwne. Myślałem, że Zapdos trafia się w co trzecim boosterku, natomiast jeszcze dzisiaj Zapdos nie wypadł. Za to ten jeleń z garnkiem Chinklu, to się chyba nazywa, on dzisiaj nadrabia za Zapdosa. Tu mamy Lovebola, Lucian na reversie, Clefable i ostatnia karta to małpka, <laughs> małpka na drzewie, Munkidori, czyli tutaj też nic. Muszę Wam się pochwalić, że zacząłem drugie D L C do Pokemon Violet. Rzeczywiście jest dużo lepsze niż to poprzednie. To, czego spodziewałem się po pierwszym, dostałem w drugim, czyli dużo bardziej różnorodny świat, dużo ciekawszy. A mamy postacie, które poznaliśmy w pierwszym D L C, Kierana, właśnie Carmine, które są teraz na obrazkach tutaj na kartach. Także fajnie, że historia jest kontynuowana. A tutaj, słuchajcie, trafiamy dropa. Jest to Cramorant i Ogerpon jako ostatnia karta. Natomiast Cramoranta też już trafiłem. Jest to zresztą kolejna Illustration Rare'ka w tym e, booster boxie. <laughs> Natomiast druga już powtórka, e, bo dwie karty już trafiłem. Dwie karty mi się powtórzyły. E, ta Ursaluna i właśnie ten Cramorant. Także no co, nic się z tym nie zrobi. No wolałbym trafiać inne karty w booster boxie, nie te, które już mam. Natomiast no będzie można się wymienić. Fajnie, że jest drop. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, to na pewno wystawię na koncie na Vinted te karty. E, mogę Wam <laughs> ewentualnie dać znać. A tutaj trafiamy maskę i słuchajcie, z tego co się orientuję, to jest właśnie ta maska Ogerpona.
z naturą trawiastą, która jest najbardziej pożądana z tych wszystkich masek. Nie wiem, czy on je, ona jest pożądana, ta karta, tak jak Dragapult, natomiast no na pewno bardzo chętnie gracze by ją przytulili. I trafia się, czyli mamy pierwszą maskę, odczarowaliśmy tego booster boxa, bardzo fajnie i to trafia się w sumie e, zwykły E X, ale ten e, najlepszy można powiedzieć, później zobaczę, jak to wygląda cenowo i patrzcie, odczarował booster boxa ten ogerpon, trafiamy Ace Packa, ale jest to trzeci Ace Pack Secret Box, którego mam.
What? No, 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 no.
Także jakiś booster box powtórek mi się trafił. No mam już tą kartę razy trzy. Tak samo tego Cramoranta, tę y, Ursalunę, także no na razie <laughs> powiem wam. <laughs> No mam nadzieję, że wyczerpałem już limit powtórek na ten odcinek i już teraz inne karty będą wypadać. E, no bo to by było jakieś po prostu fatum nade mną. Tu macie kodzik, kolejny i kolejny boosterek. Fajnie, że drop za dropem teraz leci, natomiast no są to dropy, kurcze, które się powtarzają. Mam nadzieję, że tutaj będzie jakaś nowość. Mamy Ariadosa, Fleta, Lanę. Lana też jest bardzo fajna karta tutaj. O, Alakazam w reversie, ładna karta. I Heatran znowu kolejny raz. Zamiast Zapdosa dzisiaj męczy nas albo ten jeleń z garnkiem na głowie, czy tam łoś, albo Heatran. Dzisiaj Zapdosa nie ma, Zapdos poleciał chyba do ciepłych krajów i po prostu oni go zastępują. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy otwieraliście już kiedyś booster boxa. Mój jest to trzeci booster box w życiu. Wcześniej otworzyłem dwa Obsidian Flames. Natomiast tutaj w tym boosterku trafiamy dropa, mamy Luxraya i X. I słuchajcie, przypomniało mi się coś, zauważyłem, że te zwykłe E X-y mają tutaj mm, takie gwiazdki, jak w poprzednich dodatkach zresztą było. Natomiast y, karty Ogerpona, te zwykłe E X-y, nie mają tych gwiazdek. Mają taką fakturę, jaką mają y, karty te Ultra Rare, y, Full Arty, jakieś Secret Illustration Rare. Y, natomiast y, no, tych gwiazdek nie mają, także tutaj są one tak ekskluzywnie y, potraktowane, są ekskluzywnymi kartami, a tu mamy Alakazama, którego wcześniej trafiłem w reversie, teraz będzie w holo do kompletu. E, Dajcie znać, czy wy zauważyliście, że tak jest, że te E X-y niby takie same, ale jednak się różnią, że te Ogerpony są wyróżnione na tle innych E X-ów. Tutaj lecimy z kolejnym boosterkiem, może jakaś kolejna maska by się trafiła, nie obraziłbym się, jeszcze trzy sztuki nam zostały. O, trafiamy Carmine, ale nie tą, którą bym e, chciał. Mamy Palafina w reversie i Froslass jako ostatnia karta, tego też dosyć sporo się w tym dodatku e, trafia. E, Carmine, czy bym chciał tą kartę? Wiadomo, że zawsze waifu warto mieć. One e, bardzo dobrze się starzeją, można powiedzieć, e, dobrze trzymają wartość. Można taką kartę sobie zawsze zostawić i później sprzedać, jak wcześniej było to z Iono czy z Miriam, chociaż tamte karty później lekko spadły. A tutaj mamy Arcanine'a, jeszcze chyba go nie miałem, tego Hisuańskiego.
Także ok, trwa uzupełnianie setu. Natomiast powiem Wam, że teraz patrzę, a te kubki boosterków bardzo stopniały, zbliżamy się do końca, ostatnia prosta, a nie mamy żadnego spektakularnego dropu. Także może teraz w tym boosterku, żeby zachęcić do kupna takich produktów, takich właśnie booster boxów. I uwaga, czy tu coś będzie? I jest! Trafia się, słuchajcie, dragapult E X i to full arcie, terastalizowane. I jest to karta przez wielu pożądana, ale nie przeze mnie.
What?
Fajnie, że się trafiła, natomiast ja na tą kartę nie czekałem. Jest kilka kart, które dużo bardziej bym wolał. Ja wiem, że marudzę, jest drop, a ja tego nie doceniam, natomiast bardzo chętnie się wymienię za jakąś fajną kartę, jakby ktoś chciał. Bo mnie nawet się nie podobają za bardzo te full arty w erze Scarlet i Violet. Są po prostu brzydkie, te teraz terastalizowane są bardziej, ale słuchajcie, trafiamy, wygadałem. Chciałem waifu, <laughs> chciałem carmine i trafiamy carmine. Natomiast no jest to ta tańsza wersja, powiedzmy, nie jest to ta alternatywna i już widzę, że centering jest po prostu tragiczny, zobaczcie.
Oh my god.
Także może dobrze, że to nie jest ta e, lepsza wersja, e, bo wtedy zawód by był większy, natomiast ta po prostu poleci do albumu, do kolekcji trenerów i trenerek. Ale trafia się carmine. Chciałeś carmine, pokebeex i masz carmine, także nie marudź. Trafiamy jakiegoś trenera i możemy lecieć dalej z kolejnym boosterkiem, głodni kolejnych dropów. I czy tutaj się coś trafi, czy może jednak pusto? Myślę, że będzie jakiś drop. I jest, słuchajcie, najlepsza karta z tego dodatku. Trafiam Zapdosa i już mogę pakować się, po prostu kończyć opening. Jednak jest, nie olał Pokebexa, wrócił z morza, z ciepłych krajów specjalnie, żeby zaszczycić mój booster box swoją obecnością. Także już jest ten opening dopełniony. Tak naprawdę mógłbym nie otwierać <laughs> kolejnych boosterków, nie mieć już żadnych więcej dropów, ale jednak otworzymy, żeby ten odcinek jeszcze chwilę potrwał. Także sprawdzimy, co jest w kolejnym boosterku. Mamy Walking Wake'a, także tutaj nic. I teraz tak wpadłem na taki pomysł, że w sumie dla Was dobrze, że ja trafiłem sporo powtórek. Widzicie, jakie dropy są, bo to znaczy, że możecie wejść śmiało na poketrader, zamówić booster boxy dla siebie, bo skoro u mnie tych dropów jest mniej, czy są takie, które się powtarzają, to znaczy, że te lepsze czekają na Was właśnie w booster boxach, które zakupicie u partnera kanału. Także serdecznie polecam, a ja trafiam kolejną maskę, jest ogerpon. Słuchajcie, trafia się druga maska dzisiaj i to jest ognista. Ja gram w tej masce w D L C właśnie yy, i w tym pierwszym grałem i teraz w tym drugim. Jest to najlepsza opcja.
e, jeżeli chodzi właśnie o moveset Ogerpona, także fajnie, że tą kartę e, też trafiłem. Jeżeli tutaj nie wypadną, e, nie wypadnie więcej masek, e, nie będę chyba czekał na kolejne produkty. Możliwe, że uzupełnię je sobie e, na single, tym bardziej, że już pootwierałem e, wszystkie blisterki, wszystkie E T B e, Booster Boxa właśnie. Zostały mi jeszcze dwa checkliny, te premium, ale to sobie je otworzę na jakimś innym odcinku albo na shortsach. Także myślę, że te Ogerpony będę po prostu musiał sobie dokupić albo ewentualnie wymienić się na przykład za Dragapulta. Także dajcie znać, jeśli macie. A tutaj mamy Palafina i X. I zobaczcie, on ma gwiazdki, tak jak mówiłem. Natomiast ten ogerpon tych gwiazdek nie ma. Nawet ten ognisty właśnie. Także myślę, że wszystkie te Ogerpony są zrobione tak bardziej premium, właśnie żeby wyróżnić, że ten dodatek opiera się właśnie na tej nowej postaci legendarnego Pokemona, jakim jest ogerpon. Natomiast jeżeli już mówimy o legendarnych Pokemonach, to muszę wspomnieć, że widziałem bardzo ładne karty tej lojalnej trójki w wersji japońskiej. Po prostu piękne karty, na pewno będę chciał je u siebie mieć. E, zaczekajcie tutaj, zobaczyć, czy to jest. Oczywiście nie. Także kontynuuję myśl. E, I słuchajcie, ona występuje w japońskim secie, bo ten japoński set jest podzielony na tak jakby dwa, czyli to nasze Twilight Masquerade w Japonii wychodzi jako Crimson Haze i Mask of Change, jeżeli nie kaleczę nazw. E, I tam delikatnie różnią się te karty w tych japońskich setach w stosunku do naszego angielskiego. Nie wszystkie w angielskim są te karty, natomiast no, w tym Mask of Change właśnie występują te karty tej lojalnej trójki, a tutaj znowu trafia się Zapdos. Jak nie wypadał, to nie wypadał, a teraz już drugi raz. A my lecimy z Last Pack Magic, ostatni boosterek dzisiaj. Dajcie znać, czy waszym zdaniem tych dropów wypadło dużo, czy fajne dropy wypadły mi z tego booster boxa. Ja zaraz wam powiem o swoich odczuciach, ale najpierw zobaczymy, czy Last Pack Magic będzie rzeczywiście magiczny. Ostatnio bardzo często dla mnie był. Natomiast tutaj właśnie trafiamy Okidogi, czyli jednego z lojalnej e, trójki. E, tak jakbym go ściągnął myślami, ale nie jest to ta karta, o której oczywiście mówiłem. Tamta jest ładną illustration rare'ką. Zobaczymy, jakie karty. Oczywiście nie pokażę Wam tych kart, tak jak mówiłem. Musicie obejrzeć cały odcinek. Tutaj policzymy tylko, ile kart z lewej strony. Mamy kart sześć. I zaraz zobaczymy sobie, ile jest z prawej strony. Mamy raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Łącznie wychodzi trzynaście kart. Nie jest to jakaś porażająca, powalająca liczba dropów. Wiem, że zdarza się więcej, około szesnastu, natomiast no, jest to taka podstawowa liczba Musicie teraz się zastanowić, czy opłaca się <laughs> takiego booster boxa kupić. E, stosunek boosterków do e, dropów e, no jest taki, jaki jest. Bo warto, e, łatwo sobie e, to policzyć. Natomiast myślę, że no nie był tak tragiczny ten opening. Jestem trochę zawiedziony. E, wolałbym inne karty, ale wiadomo, że to jest loteria jednak i nie zawsze trafia się to, co się chce. Dlatego można kupić karty na single, uzupełnić, można się wymienić. Także jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Zapraszam oczywiście do partnera kanału, sklepu poketrader właśnie po takie produkty. A dzisiaj to już wszystko. Zapraszam na następny odcinek.